Witam, witam was, moi drodzy, kochani, piękni widzowie, w kolejnym odcineczku z naszego Dubaju. I zajmiemy się tym tutaj okolicą tego węzła drogowego. I zrobimy sobie tutaj kampus, którego jeszcze nie mamy, bo mamy tak. Tutaj szkołę humanistyczną, która była kilka odcinków temu budowana. Mamy politechnikę z któregoś tam odcinka. Jest jeszcze jeden kampusik, czyli uniwersytet. Taki zwykły kampus uniwersytecki. I myślę, że go trzaśniemy nawet w jego jakby tereny. Wliczymy tą tutaj stację kolejki jednoszynowej. I zrobimy sobie to klasycznie na timelapsiku. Więc ja was teraz osobiście za niego, do niego zachęcam. No i co? I widzimy się po nim.
Witam Was bardzo serdecznie po timelapsie. No i powstał tutaj kampus szkoły, kampus uniwersytecki. Jeszcze można by go troszkę dopracować, jednego chyba wydziału tutaj brakuje. A generalnie tutaj zrobiłem kampusik, taki ładny, trzeci już kampus. I z ładnym tutaj widokiem na centrum. No i zrobiliśmy tutaj też małe centrum przesiadkowe przy kampusie. Dworzec autobusowo metra, autobusu i metra. Żeby łatwo tutaj mogli studenci fajnie metrem i autobusami sobie dojeżdżać na nasz kampusik. No i co? I w ogóle skomunikowałem bardziej te rejony miasta, bo tutaj bardzo mało tych autobusów, tramwajów czy metra jeździ, więc jak najbardziej tutaj to się przyda. Porobiłem tutaj przystaneczki. Autobusiki tutaj jeżdżą.
No i nowe linie autobusowe w ogóle w te obszary. Przez te palmy tutaj w ten przemysł też powstały. No akurat właśnie autobusy wyjeżdżają. Czemu tu się droga nie połączyła? Właśnie nie wiem, co tu się odwali. Co tu się w ogóle od... Czemu tu nie ma połączenia z tą główną drogą? No i ogólnie rozwinąłem komunikacyjnie też ten rejon przemysłowy. Ponieważ tutaj właśnie widzę, że z tym nie lada problem. Widzę, że tutaj z tego autobusiku już korzystają. Więc bardzo dobrze. No więc... Mm, jeszcze tutaj właśnie, bo ja muszę chyba tutaj jeszcze w tym uniwersytecie, mi, tym tutaj uniwerku, który teraz zrobiłem, będę musiał sobie prace naukowe jakieś przypisać. Dobra. Prace naukowe przyznę, jakieś rozprawy im tutaj damy. No, tak więc tak się prezentuje odcinek kampus. Moim zdaniem dosyć ciekawy, można by go tutaj dopracować. Tutaj z pięknym węzłem przesiadkowym, węzłem autobus metro. No te autobusy tutaj trochę dziwnie zjeżdżają. No, mają tu dojazd autobusami, mają dojazd metrem nawet. W przyszłości tam pojedzie jeszcze metro w tamte rejony. No więc co, ja wam bardzo dziękuję za odcineczek. Jeszcze w ogóle kolej jednoszynową tu mamy tą kolejkę, więc całkiem super zarąbiaszczo wyszło. No i tu z kolejki można podziwiać właśnie te, lotni-, te tutaj kampusy. Więc ja wam bardzo dziękuję za odcineczek, no i do następnego. Cześć, cześć.